Hej, cześć! Witam wszystkich bardzo cieplutko. Nesebyr, ciągle Nesebyr. Siedzimy, słuchajcie, bo co robić, prawda? Kiedy jest plaża, kiedy można sobie stać kamperem. Sporo Niemców tutaj jest, przyjeżdża kamperami i takimi bardzo na bogato oraz takimi robionymi właśnie. Gdzieś z busa ostatnio przyjechała para z Niemiec. Stoją w takim fajnym Peugeocie, blaszanka, tak, ale zrobiona. Słuchajcie, ale dzisiaj nie o tym. Tak, mieszam tematy, ktoś mi tam napisał. Tak, ja tak mam. Robię dygresję, mieszam tematy. I myślę, że mam szerszy pogląd, dlatego, że nie odseparowywuję różnych tematów, mówiąc tylko wąsko, nie? O nich, a no nie wiem, może widzę trochę całokształt, tak? Słuchajcie, znacie taki termin jak dobra, polecę po teoriach spiskowych, ale uwaga, wiemy jak z nimi jest, prawda? <laughs> Co jest tak naprawdę spiskiem, a co nie? Nie rozstrzygać, nie będę rozstrzygał, czy to, co powiem, jest tak, słuszną, jedyną racją, czy też nie jest racją, słuchajcie. Zostawiam oczywiście wam pod osąd. Co to jest takiego oksobenzon? Oksobenzon, słuchajcie, chyba dobrze to zapamiętałem. I pochodne. Tam jest z trójeczką taki benzon 3 i podobne substancje. Co to takiego jest i dlaczego jest zakazane na Hawajach? Nie wiedziałem, ale dowiedziałem się właśnie i dlatego skłoniło mnie to do zrobienia tego filmiku. Słuchajcie, ta substancja wchodzi w skład kremów z filtrem do opalania, tak, który tutaj właśnie w tej części Bułgarii, jak i w każdej części Unii Europejskiej szeroko te kremy są używane, prawda? Jako filtr, jako składnik filtru słonecznego. A co z tymi Hawajami? Słuchajcie, ginie rafa koralowa. No, bo ci ludzie się smarują. <laughs> No ja to widzicie, no kurwa, wilk morski prawie, bo nieogolony, ale mi się nie chce. Jak mi się nie chce, to po cholerę się golić, nie? Słuchajcie, ale ten oksobenzon, no właśnie, powoduje zniszczenie rafy koralowej, nawet w mikrośladowych ilościach podobno. No bo ludzie wchodzą do wody, a nawet poprzez oczyszczalnię podobno nie jest wyłapywany z hoteli i tak dalej, kiedy shower robią sobie tak na Hawajach i no i po prostu umierają rafy koralowe. Ale czy nie umiera człowiek od tego, nie? No właśnie, zostawiam pierwszą rzecz pod osąd wam, bo tak naprawdę, i to są też takie informacje z ostatniego czasu.
Podam trzy co najmniej, słuchajcie, takie informacje. No powiedzmy, że trzy. To będzie pierwsza. A więc co? Nie smarować się żadnym kremem z filtrem? Wychodzi na to, że tak. Ja tego, no w ogóle my nie stosujemy tego od lat, nie? A mianowicie tylko powiedzmy taką świadomą politykę. Ja to już się tak zjarałem, słuchajcie, ale to jest tak, no trzeba taki reżim mieć, nie? W pierwszy dzień troszeczkę, trochę, później więcej, więcej, a później to, no ja mam brązowe oczy, nie? <laughs> Więc ja się opalam na ciemno. W ogóle, słuchajcie, jestem ciemnym człowiekiem. No wielu mówi, że co ty pierdzielisz, ty normalnie ciemnotę wciskasz tu. Okej, <laughs> chyba mają rację. <laughs> Ale no to są, wracając do tych kremów, to są kremy, chodzi o to, żeby po prostu mieć na skórze taką substancję, tak, która nas ochroni przed słońcem. Ale to nie jest tak hop siup. Mnóstwo tutaj jest ludzi, mnóstwo. Słuchajcie, w okularach, tak? Teraz trochę pozdejmowali, bo przyszły chmury znowu. <laughs> Tak, ale generalnie okulary przeciwsłoneczne. I wiecie, że to jest druga rzecz cholernie kontrowersyjna? Tak, bardzo kontrowersyjna. Podobno to jest tak jak z telefonem, jak ze smartfonem. Smartfon u góry ma czujnik, tak? Czujnik światła. Najczęściej on jest u góry, skojarzony z tą kamerą, tą frontalną lub z boku. Kiedy go przysłonimy, czyli on widzi, że jest ciemno, ściemnia ekran. Jeżeli mamy oczywiście ustawioną automatyczną regulację ostrości ekranu. I teraz uwaga. Oko ludzkie jest takim samym czujnikiem. No, to są podobno ostatnie badania takie, które wypłynęły za sprawą no, tego naczelnego spiskowca Donalda Trumpa i zwłaszcza tego ministra w formie ministra, no bo on powiedzmy ma funkcję reprezentacyjną, właściwie reprezentatywną, jako powiedzmy odpowiednik naszego ministra zdrowia, Kennedy'ego. I tam taki gość mówił tak, słuchajcie, jeżeli mamy okulary, to oko ludzkie widzi, że jest ciemno. A jak oko ludzkie widzi, jest ciemno, to podobno jest połączenie ze skórą. Organizm widzi, że jest ciemno i nie blokuje sama skóra promieni słonecznych. Jest nieodporna. Czyli wyjście na plażę bez okularów słonecznych, odwrotnie, bez teraz okularów, powoduje, że Z oka idzie sygnał do mózgu, z mózgu idzie, ja już skracam, bo mnie ten mechanizm sam konkretny nie interesuje, tylko efekt. Czyli idzie do skóry, a skóra wie, o cholera, słuchajcie, jest bardzo słonecznie, bardzo słonecznie i organizm wysyła odpowiednie substancje, żeby opóźnić opalanie, zmniejszyć to opalanie. Oczywiście bez przesady, jeżeli <laughs> nie założymy okularów słonecznych, nie posmarujemy się i wyjdziemy tacy biali na przykład z biura, czy gdzieś po nie wiem, 8-miesięcznej, czy tam ileś przerwie, prawda? Czy tam 10-miesięcznej biali jak goła dupa, powiedzmy, nie? No to zaraz się zjaramy, tak? Trzeba stosować mimo wszystko taką, no powoli, powoli, tak? Natomiast o wiele gorsze to jest, o wiele gorsze niż zakładanie, znaczy nie, zakładanie tych okularów jest o wiele gorsze, tak? Bo wtedy jesteśmy na plaży, słońce operuje, my mamy okulary, organizm mówi, no nie, no jesteśmy w czarnej dupie, gdzieś w komórce, czy gdzieś, jesteśmy w ciemnym otoczeniu, organizm myśli, że jest październik, jeszcze w nocy, no i wtedy ta skóra nie dostaje tam jakiejś substancji chroniącej, tak? Naturalnej, podkreślam naturalnej. No i właśnie, to jest jeszcze gorzej. A co w związku z tym? Mogą wystąpić naturalne właśnie jakieś również nowotwory i tak dalej skóry. No niestety, bo skóra się nie chroni. To oko, oczy są tak jak w smartfonie, receptorem promieni słonecznych. Podobno, już nie chcę się w to zagłębiać, ale dla samych oczu jest o wiele zdrowiej, kiedy je mrużymy, kiedy nas słońce oślepia, to jest o wiele zdrowiej niż okulary słoneczne, bo tęczówka wymaga podobno i dno oka bardzo potrzebuje promieni UV. Podobno. Kolejna jakby taka rzecz, tak? I rzecz trzecia, którą wam powiem, to już powiecie, słuchaj, słuchaj chłopaku, weź się, idź stąd i w ogóle, ja tu mam off na komary, na meszki, <laughs> a nie będziesz nam tutaj takie dyrdymały mówił. Ale wiecie co? Podobno znowu, też to właśnie ostatnia takie przesłanie, że jak jesteśmy pogryzieni przez co? Przez komary, meszki, oczywiście ja pewnie w umiarze, tak? W jakimś umiarze, no bo jeżeli pójdziemy tam, gdzie jest rój komarów i my jak idioci wejdziemy tam, <laughs> prawda, to może się skończyć źle. Albo usiądziemy na, nie wiem, na gnieździe os, <laughs> etc., to pewnie się skończy to nawet tragicznie. Ale każde ugryzienie letnie owadów jest 1000 razy skuteczniejsze niż najlepsza szczepionka. A na co? Na odporność organizmu. No i tym się chciałem z wami podzielić. Także przez resztę roku jesteśmy tym bardziej, podobno, naprawdę, tym bardziej odporni, ile więcej ugryzą nas różne owady. Różne owady, podkreślam. Owszem, pozostawiają czasami jakieś punkty na skórze, na przykład meszki, tak? Tutaj też są meszki. Też nas trochę pochlało, zwłaszcza mnie. <laughs> Ja mam grupę B, gdzieś chyba bardzo lubią mnie te owady. Z tego względu, nie wiem, być może. Może owad też, bo owad też nie jest głupi, no, selekcjonuje, tak? 90, powiedzmy 8% ludzi jest posmarowanych kremami, z filtrem, z tą całą chemią i tak dalej, więc owad nie pójdzie go upierdzielić, tak? Zawoła kumpli, żeby przyszły do mnie i mnie upierdzieli. No i taki efekt tutaj, słuchajcie, tutaj obserwuję na sobie, na sobie. No także ja myślę, że z tymi owadami coś jest, bo uważam, że jesteśmy częścią tego środowiska, a nie jakimś wyalienowanym gatunkiem, prawda? Który, no nie wiem, przyszedł z kosmosu, nie zna tego całego środowiska i tak naprawdę jest na niego obojętny. Myślę, że nie. No, naturalne są procesy wzrostu, obumierania, starzenia się i tak dalej, i tak dalej. Natomiast owady niosą za sobą podobno ich ugryzienia bardzo dobre jednak, w czasie odłożone, no bo to jest ta szczepionka, tak? Czyli układ immunologiczny się pobudza, naturalnie się pobudza, tak? No, a później przychodzi na przykład, nie wiem, ten, no jak to nazwać, no, Cover 19, tak? No, kolejny na przykład przyjdzie, bo już podobno idzie. No i co? Pozostaje nam, no właśnie, szpryca, która ma nas uchronić. A być może o wiele korzystniej jest przebywać na słońcu bez kremów, no bo po co ta bariera, jak my mamy wchłonąć jeszcze witaminę D? Słuchajcie, tutaj by bardzo dużo mówić o witaminie D nie będę, to pewnie wiecie. Bez okularów słonecznych trudno, będę miał takie zastrzały, słuchajcie, już mam chyba, bo mrużę oczy, tak? Często. No ale trudno.
No i jak upierdzieli <laughs> komar albo meszki, no trudno, cholera, trudno. Jakoś przeżyję, ale drapę się tu <laughs> nieraz. No i tak, znowu mamy chmury. O kolejnej już piątej chyba teorii spiskowej to wam nie będę mówił, a mianowicie dzisiaj były smugi bardzo wcześnie, 4:00, 5 rano, mnóstwo smug na niebie, teraz są chmury. Teraz są chmury. No ale dobra, nie mówmy. <laughs> Oficjalnie wiemy, że to są smugi kondensacyjne, to jest spalona nafta lotnicza, słuchajcie. Także trzeba trzymać się oryginalnych przekazów, tych radiowo-telewizyjnych, by kanał się rozwijał. A więc nie patrzmy w górę, patrzmy w dół, <laughs> pod swoje nogi, patrzmy, co mamy na talerzu. No właśnie, powinienem powiedzieć jeszcze o jedzeniu, bo drugiego takiego odcinka plażowych przykazań robić już nie będę tutaj raczej, ale wakacje ze mną byłyby bardzo nudne, wam powiem. Tak się zastanowiłem teraz i do takiego wniosku podchodzę, bo zobaczcie, z ilu rzeczy ja w ogóle nie korzystam, nie? Ja tutaj nie piję, <laughs> mówię, coli, a w tych barach jedną rzecz to postawili tam mi <laughs> kawowy automat od Lavazzy, ale cholera, porobili sobie sami te kawy i go zamknęli. Także widać, mówią, że jeszcze nie czas. No to jak jeszcze nie czas, no to trudno. To ja podjadę sobie gdzie indziej, nie? No to, ale tak poza tym, no to słuchajcie, ja piję wodę. Po prostu wodę. Ze specjalnym filtrem węglowym i tyle. Oprócz trunków z Melnika, ale mówię, to pójdzie, bo to jest gruby materiał, będzie na tej acting. Nie mam aż tyle mocy przerobowych tutaj, bo połykamy przestrzeń z buta, żeby opowiadać teraz, ale jak będziecie w Melniku, to jest Bułgaria, to idźcie do tego producenta, okej, traktujcie to jak reklamę, ale gościu robi przednią okowitę, słuchajcie. To jest odstraszacz meszek, komarów i wszystkiego. I ulga dla żołądka. Możecie się tym smarować, <laughs> ale szkoda. No i tak. No i w ogóle polecam Rodopy, słuchajcie. My tak naprawdę tutaj to dopiero odpoczywamy po Rodopach. No, po Seven Rila Lakes i takich tam, które tutaj przeszliśmy. A jeszcze są kolejne rzeczy. Bełczyk, nie Bełczyk, Półwysep Kaliakria, Kaliakra i inne. Dobra, więc słuchajcie, to w tym wejściu wszystko.
No i tyle. Na razie. Hej, cześć. A teraz jeszcze wam puszczę bez mojej oszpeconej, nieogoloną brodą twarzy piękno tego morza, słuchajcie. Naprawdę. Moment, wyszło słońce. Takie odcienie, odcienie, lazur, szmaragd, słuchajcie. Ja to widzę w tym dominikańskie kamienie Larimar, słuchajcie. Gdzieś mi one chodzą po głowie. Tomek, pozdrawiam cię. Pewnie masz tam gorąco na tej Dominikanie. <laughs> Zobaczymy. Myślę o tobie. Także zobaczymy. Oczywiście pozdrawiam Rozanę. Zobaczymy, zobaczymy. Szykuj jakby co, to od razu szpadelek, bo idę kopać osobiście, słuchajcie, Larimar, tam do ujścia tej rzeki, gdzie Indianie Tanaino wykopywali to worami, nie? Także wiesz. A i jakiś ciężki skuter od razu szykuj. To jest masa, więc co najmniej te 250 pojemności, bo na jakimś bzyku to nie dam rady, nie? No. <laughs> To jest osobista dedykacja, a jak ktoś by chciał więcej, to na tym moim drugim kanale wywiad z Tomkiem z Dominikany. Zapraszam. On już był parę ładnych miesięcy, ale sezon idzie, a więc zobaczcie na Tajo Acting, tak? Na tym drugim kanale. No. I tyle. Na razie. Hej, cześć.